Czekajcie, no zaraz jakoś powinien być. Zostawcie łapkę w górę, widzowie, i subskrypcję na kanale. Coś pisał, że zaraz będzie. O. To coś jedzie tam, a to może już wujek? No mówię, nagrywam z od razu, zaczynam nagrywanie, jak wujek przyjeżdża, tam nie będę, widzowie, dzisiaj pieprzyć, tam wiecie, kurczę, no <laughs> jakieś w polu robotę, jak taki piękny dzień, że wujaszek do mnie przyjeżdża, to też tak, widzowie, no. Czekaj, to wujek? A nie, to na pewno nie wujek, bo taki gównem. A gdzie? A to wujek? A siemasz wujek,
Witam, witam, Karolka.
Ja pierdzie, <laughs> wujek, siemanko, jak tam podróż?
Czekaj, czekaj.
Jak tam? Ty, a czym ty żeś przyjechał? No co, ty sobie żartujesz?
Masz tutaj, czekaj, przymierzymy od razu, daj rękę.
A co to jest?
Daj lewo, czy na prawej nosisz? Jak baba.
Na lewej. Zegarek to na lewej.
No.
Co to?
Taki skromny za 15 na szybko kupiłem.